W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Macham do Was po raz wtóry. Czekam na ponowne spotkania już w przyszłym miesiącu. Faktycznie krótki ten odcinek. Jesień. Kasztany lecą z drzew. Pada, ciągle pada i jest ciemno, buro i ponuro za oknem. Ale jednak wrzesień jest super, bo wiecie, siadacie sobie z ciepłą herbatką malinową z miodem, z książką, na wygodnym fotelu, z ciasteczkiem i nie macie żadnych wyrzutów sumienia. Znam jeszcze jeden powód, dla którego warto lubić jesień. Dzieci wracają do szkół. W końcu. A później w październiku mamy Dzień Edukacji Narodowej, Dzień Nauczyciela, są kwiatki, czekoladki, wierszyki i inne super propozycje. Kiedy moje dzieciaki wracają do przedszkola, przypominam sobie własny okres edukacji. Nie było to aż tak dawno. O sprawdzianach i kartkówkach co prawda wolałabym nie pamiętać, ale resztę wspominam całkiem okej. No dobra, może jeszcze wystrój czy sprzęt, żeby było tak jak w amerykańskich filmach. Wiecie, prysznice w szatniach, żeby czuć sukces po wygranym meczu, a nie na przykład zapach spoconego mężczyzny. Sprzęt do eksperymentów na lekcjach chemii. Ale taki bezpieczny sprzęt, żeby nie wylecieć z hukiem. Lepiej wyposażone sale komputerowe można by mieć i wiele innych super kreatywnych rzeczy, żeby dzieciaki przestały narzekać w końcu, przysypiać, chodzić gęsiego po korytarzach albo wołać, chodź potrzymasz mi drzwi na przykład, bo się nie domykają, albo bo odpadają. I tutaj z pomocą jak zwykle przychodzi listopad i oczywiście fundusze europejskie. Czemu listopad? Bo od 4 do 15 listopada możecie składać wnioski o dofinansowanie w ramach poddziałania 743 Edukacja ogólna i czekać na decyzję. Warto się postarać, żeby wniosek napisany był na 5+. Wtedy pieniądze wpłyną szybko na konto i możecie od razu działać. Podmiotem, który może ubiegać się o dofinansowanie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2014-2020 są oczywiście osoby prawne i fizyczne będące organami prowadzącymi szkoły i placówki, czyli ja, albo pan kamerzysta, Dobra, albo pani make-upistka.
Jaki kamerzysta?
Nie możemy złożyć wniosku, ale taki pan dyrektor przedszkola czy pani dyrektorka liceum, aha, ależ oczywiście. Jak to w szkole i ogólnie w edukacji bywa, trzeba przestrzegać, proszę Państwa, regulaminu. Bo jak nie, to
What?
Pieniądze można otrzymać na projekty związane z budową, z przebudową, adaptacją i modernizacją obiektów na potrzeby działalności edukacyjnej, czyli na przykład przebudowa sali gimnastycznej i budowa sal specjalistycznych. No kto bogatemu zabroni, prawda? Ale to nie wszystko. Dofinansowanie może objąć też zakup niezbędnego wyposażenia, sprzętu, oprogramowania dla szkół lub placówek oświaty prowadzących kształcenie ogólne, czyli niezawodowe. Kształcenie ogólne nie prowadzi do zdobycia umiejętności niezbędnych do pracy zawodowej, czyli na przykład po skończeniu liceum ogólnokształcącego nie można od razu zostać kowalem. Chyba że kowalem własnego losu. Kształcenie ogólne wprowadza w świat przyrody, techniki i kultury. Jak już się pewnie domyślacie, będą to wszystkie przedszkola, wszystkie podstawówki i licea ogólnokształcące. Jest o co walczyć. Kwota środków przeznaczonych na dofinansowanie projektów wynosi ponad 18 milionów złotych. Nie trzeba być orłem z matmy, żeby wiedzieć, że to dużo, ale naprawdę dużo. Do skarpet Wam się, proszę Państwa, nie pomieści. Pewnie już nie możecie się doczekać, aż powiem, jak to zrobić. Nic prostszego. Wypełnijcie formularz w generatorze wniosków na stronie fs-fundusze.lodzkie.pl. Następnie wydrukujcie jeden raz z załącznikami, które znajdziecie na stronie rpo.lodzkie.pl. Osobiście złóżcie w siedzibie urzędu na ulicy Traugutta 21/23 lub wyślijcie pocztą albo kurierem. To zdecydowanie gra warta świeczki. Dzieci, przyszłość narodu, nasza duma, luba, piękne, mądre, no bezproblemowe.
Wszystkie dzieci nasze są.
To Wam da wodę na starość, proszę Państwa, co? Dzieci. Zadbajcie o ich przyszłość, o warunki, w których spędzają po kilka godzin dziennie. Tym bardziej, że Regionalny Program Operacyjny daje na to środki, a Wy nic nie tracicie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Macham do Was po raz wtóry i czekam ponownie na spotkanie już w przyszłym miesiącu. Trzymajcie się. Cześć!